Ja jestem ludożerca, ty jesteś ludożerca. Zrobimy dzikie miny i mamy dzikie serca. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Długo nas odkrywali, lecz wyszły z tego nici i do ostatniej chwili jesteśmy nieodkryci. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam.
Oto ludożercy. Zaraz się dowiemy, kto to jest. Ludożercy, podejdźcie troszkę bliżej przecież. Oni się boją was.
Zjemy!
No, proszę bardzo.
Lumbago, wódz plemienia.
Lumbago, wódz plemienia.
Bimbago, czarownik.
Bimbago, czarownik.
Ja jestem Ukulele, żona naczelnika. Ja zaś Magnifita, głównego magika, Anakonda.
Od polskiego. Zobaczcie, macie gdzieś nauczyciela od polskiego? Nie macie. Zobaczcie, ona zjadła nauczyciela od polskiego. Słuchamy.
Ja połknęłam kolonistę i moc wiedzy mam zaiste. Wiem, jak się pisze mówka i mówka, skówka, zasuwka, sówka, hojnówka. Potrafię mówić chrząszcz brzmi.
Magnifita, czyli żona. Magnifita głównego magika, Anakonda. Słuchamy dalej.
Oto macie w komplecie całe nasze plemię.
Czas porozmawiać o tym.
Najwyższy czas pomyśleć o sztucznym problemie. Wodzu, odebrałeś ostatni telegram?
Zaraz wam na tamtamie treść jego odegram.
Odegrają na tamtamie telegram. Ludożercy są na wyspie, dostali telegram.
Przyjeżdża do nas nieźle, bam, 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 bam. Ciało pedagogiczne, bam, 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 bam. Najpierw matematyk, bam, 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 bam. Chudy niczym patyk, bam, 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 bam.
Nim gimnastyczka, bam, bara, bam, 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 bam. Także sucha kliczka, bam, bara, bam, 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 bam. W środku jest przyrodnik, bam, bara, bam, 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 bam. Już jesteśmy głodni.
Pani od łaciny i nasz od historii, bam, bara, bam, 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 bam. Będą super szybki, bam, bara, bam, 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 bam. Pierwszej kategorii, bam, bara, bam, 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 bam. W końcu polonista, bam, bara, bam, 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 bam. I to cała lista. Bam, bara, bam, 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 bam.
Przyjechali, a słuchajcie, jednej rzeczy wam nie pokażemy. Nie pokażemy wam, jak ludożercy zjadają nauczycieli. A może, wiecie co? Oni tak pokażą trochę. Trochę patrzcie, jak ludożercy zjadali nauczycieli. Wasągi, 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 wasągi.
wasągi,
Zjadamy!
Wasągi, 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 wasągi,
wasągi.
A pstrągi, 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 solo drągi. A pstrągi, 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 solo drągi.
To było tak pokazane, żeby nie było strasznie, bo byście strasznie przeżywali. I teraz uważajcie, nauczycieli zjedzeni są. Zjedli nauczycieli, zjedli pedagogów. Zobaczymy, co się dzieje. Jak poszczególni, stańcie troszeczkę bliżej, troszeczkę bliżej, żeby was było widać. Który co zjadł? Chcecie wiedzieć, kogo on zjadł? Lumbago? Słuchamy.
Na palcach, na patyczkach i w każdy inny sposób. Beze mnie jest nas siedem, a ze mną osiem osób. Niam, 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 niam. Niam, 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 niam. Dodaję, odejmuję, ułamki wszystkie znam. Sinusów, kosinusów, zrobiła mi się kasza, a tangens i kotangens z daleka mnie odstrasza. Lecz, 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 a Leć, leć, leć. Liczenie bez liczydeł to najstraszniejsza rzecz.
A co na to jego żona?
Mężu mój, głowę kręć. Powiedz, ile jest 5 razy 5. 25.
25. On nie wiedział.
Ona zjadła te wyższe, a ja niższe klasy i pokiełbasiły mi się Pitagorasy.
Słyszycie? A teraz jak myślicie, kogo zjadł Bimbago czarownik? Ciekawe, jaka jest teraz specjalność.
Moja specjalność to przyroda. Wiecie, co to jest H2O?
Woda!
A jak się nazywa mucha?
Tsetse!
Rumianek rośnie?
W aptece!
Jaki jest roślinnie dziś? Biały czy czarny?
Biały!
Czarny!
Biały!
Czarny!
My się boimy lwiego ryku, a lew się boi?
Kukuryku!
Straszne, prawda? Zjadł? Chyba panią dyrektor zjadł.
Chyba się zamieniam w...
Tak jest, a słuchajcie, a jak ktoś zje nauczyciela od historii, wiecie, co się dzieje?
Tak, pierwszy.
Posłuchajmy, co się dzieje, jak ktoś zjadł nauczyciela od historii.
Artakserkses z Zoroastrem zalepili ranę plastrem. Montezuma szedł przez Alpy i zdejmował Turkom skalpy. Napotkała go tam Ryksa, ciotka Wercyngetoryksa. 786. Grecy Rzymianom mówią cześć. 485. Może sprawdzić, kto ma chęć. W głowę się plączą różne daty. Henryk Brodaty, Ulryk Kudłaty. Co za rozbójnik, tyran, kat. Każe mi umieć tyle dat.
Straszne. A wiecie co? A jak ktoś zje nauczyciela...
Takich słów nie ma nawet w łacinie. Popróbujcie moim wzorem, bez wytchnienia myleć się wzorem. Nie pieprz pieprze wieprza pieprzem, bo przepieprzysz wieprza pieprzem.
Trudne. A wam mówiłem, że wszyscy po kawałku zjedli wuefistkę. Zjedli panią od gimnastyki. Ciekawe, jak ona by się czuła. Ręce w bok, rudu, du, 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 ręce w przód, rudu, du, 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 potem krok, rudu, du, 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 równy lekki chód. Rozmach wieś, rudu, du, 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 biodra chwyć, rudu, du, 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 łokcie wszerz, rudu, du, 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 znowu naprzód wyjść.
Jest WF, reszta to stand-up lech. Nigdy nie zabraknie tchu, trzeba mieć tu, nie tu. Ręce w bok, rudu, du, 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 ręce w przód, rudu, du, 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 potem krok, rudu, du, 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 równy, lekki chód. Widzicie? Normalnie, wiecie, jak coś złe zjemy, niedobrego, to nam się źle dzieje, a im co się stało? Coś z głowami. I teraz, wiecie, oni lamentują i wezmą, te będą dla was, niestety musieli was przestrzec przed czymś.
Pomieszanie pojeść na nutków nas wystrychnął los. Pomyśleć tylko, że poczęcie pedagoga tak zmienia głos. Ja 1000 naraz jem pierogów.
W pamięci cały rok.
Lecz pożeranie pedagogów to zgoła niestosowny krok. Tyle smaczniejszych znamy potraw, 6 razy 6, 36. Trzeba mieć zimne serce, łotrawy pedagogów kaszy zjeść. Jesteśmy jak ta warka w rogu, ni be, ni me, ni be, ni me. Nie pożerajcie pedagogów, bo to się zazwyczaj kończy źle. I tu możecie bić im brawo.
Brawo!